Cześć, lecimy do Lidla, pokażę Wam trochę nowości fajnych, no i oczywiście przejrzymy sobie całe kosza. Tam w tych koszach w Lidlu, słuchajcie, to jest szok, jest masa rzeczy. Tutaj macie takie różne już ciasta, zobaczcie, świąteczne, które możecie sobie upiec, babeczki albo sernik, ten sernik wygląda pysznie. Tutaj macie też brownie na przykład, zobaczcie, ze skórką z pomarańczy i z chili w ogóle jeszcze, to też jakieś dziwne połączenie, bo z chili jeszcze nie widziałam brownie, ale okej. I tutaj mamy na przykład kaszki, tu mamy ciasteczka w ogóle korzenne, no to wiadomo, jeżeli już jesteście na tym etapie, to ta mieszanka jest fajna do wypieku pierników właśnie. Ja Wam tu oczywiście przypominam o subskrypcji i łapce w górę. No i tu mamy jeszcze takie babeczki też korzenne, zobaczcie sobie. I teraz tak, mamy mieszanki, które są w granicach 8-9 zł i po 2,50 mamy deserki. Tutaj takie talerze. Zobaczcie, to taka jakby do serwowania taki duży talerz, ale ładny, taki trochę stylowy. Jest dostępny taki szary i tu z tyłu jest jeszcze biały. Już Wam sprawdzę cenę. To tak, ten półmisek owalny 28 zł i ten też jest w cenie 28 zł. Ale obydwa są w tych samych cenach. Tutaj natomiast mamy salaterki, też w dwóch kolorach, bo tutaj możecie sobie dobrać całą zastawę, naprawdę. I tutaj taki talerz głębszy, zobaczcie, taki mniej więcej, taki półmisek, no półmisek taki. Półmisek 28 zł, to czekajcie, bo tu już mam bagan. I tutaj mamy jeszcze takie szklanki, kubki takie fajne. Kubki są po 18 zł, 270 ml. Tu w ogóle są patelnie. Ta patelnia akurat jest dosyć duża, z odlewu za 80 zł aż. No dosyć droga. Tutaj mamy taką ze stali, ale on dosyć, też taka troszkę głębsza jest, za 90 zł. A tutaj za 5 dyszek mamy, że to minus 30% jest, zobaczcie, też taka z odlewu. No i też zobaczcie, jakie fajne już takie miski świąteczne, tutaj z napisem Merry Christmas. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze taką też świąteczną w takiej jakby płatki. Już Wam sprawdzę, cena to jest 12 zł tego kubka bądź miski. Tutaj mamy takie różne urządzenia kuchenne, tłuczki do mięsa i takie tam po 3 dyszki. Tutaj mamy na przykład wagę kuchenną, w ogóle jaka fajna. Ta waga cyfrowa jest za 35 zł. Tutaj u góry pojemniki na ozdobne pudełka po prostu za 35 zł. A tu w ogóle jakie fajne kubki świąteczne, patrzcie na to. Tu i tu w ogóle, patrzcie, jakie fajne. 20 zł taki kubeczek, ale bardzo ładny.
Tutaj też są takie zestawy pojemników. Już Wam pokażę, bo to czerwony i tutaj mamy taki, zobaczcie, to jest 5 sztuk w zestawie w sumie, od największej do najmniejszej. Nie, 4, przepraszam, co już liczyć nie umiem. I obok są też jeszcze takie beżowe, ogólnie w połączeniu z czarnym, patrzcie. I tutaj cena jest 4 dyszki za cały ten zestaw pojemników. No to trochę drogo, nie? Dużo ogólnie. A tutaj mamy silikonowe szpatułki na przykład i w ogóle to jest dużo takich silikonowych urządzeń. Mam na przykład stolnicę silikonową. No i te akcesoria silikonowe są za 13 zł. Tutaj mamy sztućce na przykład, zobaczcie, łyżki, takie do serwowania, do nabierania, no po prostu do wyboru, do koloru, 20 zł. Obok mamy foremki. W ogóle całego ciastka możecie zrobić z tej foremki, śmieszny zestaw. One kosztują 20 zł, to dosyć dużo. Tutaj mamy patery piętrowe, 5 dych. A tutaj mamy etażerki, zobaczcie, takie dwupiętrowe, trzypiętrowe. Ona kosztuje 60 zł. To w ogóle jest jakaś taka do cięcia biszkoptu z takim fajny rant, ale nie ma ceny do niego. Tutaj mamy blachy do pieczenia za 30 zł. W ogóle but grzejący. To jest ciekawe. To jest ciekawe, no. Grzejący but. Ogrzewacz do stóp, 54 zł. Ok, lecąc dalej mamy jeszcze takie choinki z takim barankiem i taką przewiązaną gwiazdką na środku. Cena to jest 15 zł. Tutaj mamy natomiast zestawy takich świeczek, zobaczcie, w trzypaku. Cały zestaw tych mini świec kosztuje 20 zł. I tutaj jeszcze taka dekoracja też za 15 zł. Zobaczcie, taki stroik ze świeczką. No i tutaj macie różnego rodzaju, patrzcie, łańcuchy świąteczne za 5 zł. Tutaj mamy też takie świąteczne dekoracje, które gdzieś tam w ogrodzie możecie sobie zamieścić. Przypominam tylko o subskrypcji, łapce w górę, takie śnieżki, na przykład białe, mi się te śnieżki bardzo podobają. No i te świecące ozdoby kosztują 28 zł. Tutaj mamy, zobaczcie, różne łańcuchy. One są w ogóle do stosowania na zewnątrz. Łańcuchy za 25 zł. Tutaj zaś mamy jakieś takie dekoracje świąteczne. Macie choinkę, gwiazdkę, one mogą być stojące, wiszące, serduszka, takie, zobaczcie, tu jest ogólnie też dosyć szeroki wybór tego wszystkiego za dwie dychy.
Tutaj u góry aż nie mogę tego ściągnąć, jest gigantyczna świeca, ale już Wam pokażę, naprawdę jest gigantyczna, patrzcie, jaka jest duża. I ma w ogóle pilot, bo to jest taka LEDowa, nie? Jest pilot, a możecie sobie nią sterować. A tutaj są na przykład zestawy dwupaku takich dużych świec, kosztują 40 zł. I jeszcze tak świece takie zapachowe na przykład macie też za 18 zł. Teraz co tutaj? Tutaj jakieś wieńce takie, zobaczcie, na drzwi, które oczywiście możecie sobie też udekorować same jakimiś bombkami, łańcuchami, nawet światełkami za 17 zł. No i co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy znowu świeczki LEDowe w różnych, z prawdziwego wosku za 30 zł, też takie ciekawe. Ja już się pomału zbliżam do końca, także dzięki wielkie za przegląd. Na koniec jeszcze te bombki Wam pokażę za 12 zł. Dzięki wielkie za przegląd, do zobaczenia. Hej!